Witam serdecznie, z tej strony Paulina Mazurek-Art i Agateria Craft. Na moim biurku widzicie HDF-kę w pięknym kształcie parasolki. HDF-ka składa się z dwóch części, pierwszej bazowej z taką długą rączką i drugiej jakby ramy, którą nakładamy na tę pierwszą. Jak widzicie, parasoleczka jest dość dużych rozmiarów i dzisiaj zrobimy na niej projekt dla babci. Będzie to taki podarunek, pokażę Wam, jak wykonać taki podarunek dla babci. Do projektu użyję również tekturek, takich jak bukiecik, serduszko, które jest podwójne, a więc tak samo jak HDF-ka ma jedną warstwę i drugą. Użyję napisu dla Ciebie babciu, pochodzi on z takiego całego zestawu napisów, gdzie jest jeszcze dla Ciebie dziadków oraz jeszcze guziczków. Takich guziczków. Będzie to projekt, który będzie mieć właśnie elementy takie szwalniczek, guziczki, maszyny do szycia. Do projektu wykorzystam sobie stempelek z okazji Dnia Babci, serdeczne życzenia. Wykorzystam również maskę z tych mniejszych rozmiarów oraz dwa stempelki, które posłużą mi za wykonanie tła. Będę potrzebować wstążek o takich różowo-niebieskich odcieniach. Już się domyślacie, że projekt będzie w takich właśnie kolorach. Do projektu użyję kwiatów, troszkę elementów z papieru do wycinania, właśnie takich związanych z szyciem. Jest maszyna do szycia, jest stojak. Będę potrzebować bazy do pomalowania tej HDF-ki, pasty strukturalnej i pasty pękającej. Mam przygotowaną również różową mgiełkę oraz cały zestaw akwareli w różnych kolorach. My będziemy wykorzystywać odcienie różu i odcienie brązu, więc będziemy sobie wykorzystywać również do barwienia akwarele. A więc zapraszam. Pierwszą rzeczą, jaką wykonam, to jest pomalowanie tej HDF-ki bazą. Ja będę używać takiej bazy od Deco Artu. Pozwoli to zaimpregnować całą HDF-kę, a tym samym preparaty, które będę na nią nakładać, nie będą wsiąkać już w sam produkt, tylko pozostawać na zewnątrz. Użyję do tego gąbeczki. Nasza HDF-ka jest już pomalowana i wyschła. Mamy białą przestrzeń, którą będziemy teraz nakładać pastę strukturalną. Zaznaczę sobie delikatnie ołówkiem, w którym miejscu kończy się nasza HDF-ka, tak aby łatwiej było nam później przykleić. Gdybym nałożyła pastę strukturalną w te miejsca, gdzie jest wierzchnia warstwa, moglibyśmy mieć trudność z przyklejeniem jej. W tym momencie, kiedy zaznaczam sobie ołówkiem przestrzenie, wiem dokładnie, w którym miejscu położyć pastę strukturalną, tak aby obie części dobrze nam się skleiły.
Pasta strukturalna, którą nałożyłam, zdążyła już wyschnąć. Widzicie, jak pięknie się szkli. Teraz całą tę HDF-kę będę barwiła mgiełką w różowym kolorze z delikatnym połyskiem. Później dodamy jeszcze inne kolory, troszeczkę brązu, ale najpierw cała ta mgiełka. Różowy kolor na HDF-ce już wysechł. Jak widzicie, pięknie teraz widać te spękania pasty strukturalnej. Teraz dodamy sobie drugą warstwę, ale najpierw muszę ją przygotować. Będzie ona wyglądać w ten sposób i pobarwimy ją na kolor brązowy. Delikatnie po całości pokryjemy ją brązem, dodając elementy brązowego również do samej HDF-ki. Rama parasolki została ozdobiona, pomalowana na brązowo. Troszeczkę ją pobieliłam białą farbą i dodałam odrobinkę takiej cynamonowej, brązowej farby, aby jeszcze ubogacić ten projekt. Ta sama farba pokryła naszą tekturkę, zobaczcie, takim ciemniejszym troszkę brązowym kolorze, a druga warstwa została potuszowana na różowo tuszem Archivala Pink Peony. W całości będzie ona teraz, ta tekturka będzie pasowała do naszego projektu, sklejona w ten sposób. Umieścimy ją sobie w tym miejscu w projekcie. Teraz mogę przykleić wierzchnią warstwę naszej HDF-ki. Zobaczcie, celowo zostawione te miejsca, aby ona nam się łatwiej przykleiła. Ja będę przyklejać ją za pomocą Heavy Body Gelu. Poczekam, aż troszeczkę wyschnie, a następnie zrobimy sobie kompozycję z kwiatów, z serduszka, z tekturek.
Nasza parasolka zostanie teraz delikatnie pocieniowana brązową akwarelą. Wszystkie te elementy tutaj przybrzeżne przy tej brązowej HDF-ce zostaną delikatnie pocieniowane. Ja użyję do tego półokrągłego pędzla. Teraz użyjemy sobie stempelka pismo i brązowego tuszu Ground Espresso. Dodamy tym stempelkiem odrobinę napisów. Zrobimy taki klimat bardziej vintage'owy jeszcze, mimo tych chlapań. Tylko w niektórych miejscach dodam odrobinę tego wzoru. Możemy dołożyć również stempelek takie chlapania, przy czym będziemy używać innego odcienia brązowego tuszu. Ja użyję Vintage Photo, który jest odrobinę jaśniejszy. Teraz możemy przystąpić do budowania kompozycji. W centralnej części umieścimy serce, dodając do tego kwiaty, wstążki, tekturki, delikatnie pobrudzone tuszem Ground Espresso. <clears throat> Dodamy troszkę brązowej koronki i oczywiście napis dla Ciebie babciu, który jest potuszowany na ciemnobrązowy kolor, tak aby pasował do projektu.
Kompozycja z kwiatów i tekturek jest prawie gotowa. Dołożymy jeszcze napis dla Ciebie, babciu, w tym miejscu. Przykleję go za pomocą kleju Magica. Kompozycja na dole jest prawie gotowa. Zrobimy sobie jeszcze niewielką kompozycję tutaj na rączce parasolki. Ja dołożę małą kopertkę, kilka kwiatów, delikatnie wstążkę w tym miejscu, tak aby utworzyć małą kompozycję z kokardką.
Do projektu dodam jeszcze odrobinę błysku i blasku, dodając cekiny większe i mniejsze w takiej kolorystyce różowej. Będę je przyklejać za pomocą Heavy Body Gelu delikatnym, drobnym pędzelkiem. Nasza HDF-ka dla babci jest już gotowa. Mamy pięknie ozdobioną parasolkę w brązach i różowym odcieniu, z tekturkami, z pastą strukturalną i stempelkami. Tutaj uchwyt na zawieszenie tej parasolki. Pewnie czekacie również na słowo z tego filmu, a słowo to brzmi rokiem. Rokiem. Ja Wam dziękuję, że byliście ze mną, za poświęcony czas i uwagę. Pozdrawiam Was serdecznie, Paulina.